O, uwaga. O! O! I co jest? Siema, jestem Kishuuu. Wiem, że strasznie długo mnie nie było, ale wracamy z powrotem do Brawl Stars. I kurde, czekajcie, bo tutaj muszę wybrać. To jest lepsze, dobra. Kurde, ej, tak długo mnie nie było. Nowy event jest. Wszystko jest nowe. Tutaj. Nie wiem, serio, co tu się dzieje, nie? Czy mam Broka za darmo? Co jest? Wszystko muszę sobie po, podbierać za darmo, co jest? <coughs> O kurde. Dobra, star dropik. Zobaczymy, może coś fajnego wyleci. Dobra, bardzo rzadkie, mogło być rzadkie, więc dobra. Ale laguje ja. Te serwery Brawl Stars to naprawdę dobra, jeszcze jeden. No, trochę gorszy niż tamten, ale dobra. Ale punkty mocy też to sobie polepszam później, ale kurde, czemu to tak laguje? O, dobra. Mamy star dropika. Otworzymy sobie go. Kurczę, no nic. No co ja mam poradzić? Ej, co ja klikłem? A, odznakę, dobra. I teraz Broka. Jeszcze baza! Co jest? Dwie postacie dzisiaj odblokuję na odcinku. O, i mam wszystkie rzadkie postacie, dobrze. Mamy baza. Dobra. No i dobra, ja odblokowany. Let's go! Dobra. <clears throat> No kurde, czemu to tak laguje? Zagramy sobie gierkę teraz tym bazem. Tylko proszę, wpierw sobie jeszcze odbiorę i może go ulepszę. Bo mam dużo monet i dużo... Znaczy nie tak, aż, tak, aż tak dużo monet, ale mam dużo punktów mocy, więc możemy go ulepszyć na tam chyba siódmy nawet. Chociaż nie wiem, czy mi może właśnie monet starczy. Mamy baza. Nie wiem, nie opłaca się chyba za gemy. Zostawię sobie. Tutaj jak widzicie odblokowałem Bibi. Odblokowałem Emz. W ogóle z tych wszystkich stu legendarnych, stu legendarnych, stu stardropów to właśnie Harajuku Emz mi wyleciała. I ta też z stu stardropów, ale ta jest lepsza, więc fajnie.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
No i ogólnie to... Mm, to gdzieś zgubiłem ten filmik z openingu. Gdzieś tam może go później odszukam, ale... Dobra, <clears throat> no to zagramy sobie gierkę, otworzymy sobie stardropy wszystkie i jajka. No i zobaczymy, jak to pójdzie, co tam jakiś opening zrobimy, nie? Jak to tam będzie wyglądało. Czemu w ogóle ja gram batalię? Nie no, jestem głupi.
Mister Bat wants to play. Watch it, nerd!
First takedown. Takedown. Team takedown.
I'm a cool cat.
Quadruple takedown.
You made a big mistake.
Four takedowns left.
Smack it! I'm a cool cat. Konnichiwa!
One takedown left.
Bubble
Dobra, wygrałem giereczkę. Gramy ponownie. O kurde, ile misji mam. Aha, nie mogę zagrać ponownie, dobra. Rzadki.
First takedown.
Ale fajnie zrobiłem tą bańką. Dużo zadałem.
I'm a cool cat. You made a big mistake.
Four takedowns left.
Dobra, stoimy tu przy spawnie i ich atakujemy.
Home run!
Double takedown.
Chew on this! I'm a cool cat.
Trzeba uciekać, bo mało. Dobra. Winek. I teraz uwaga! Nie wiem, to jest żart. Ale dobra, mutacja jakaś. Może fajna jakaś. Do Penny, o kurde. Oj, mam tego. Stardropa chyba. A nie, kredyty. Dobra, gramy dalej.
Let's play!
A, nie można tak, dobra.
Chew on this! I'm a cool cat.
One takedown left.
A, nawet nie zdążyłem, miałem mega. Ale będę miał dużo misji zrobionych. Kurde. Stardropa teraz mam, czy co? Stardropa chyba. No, mam Stardropa. A, niestety rzadki kolejny. Ach, nie wierzę, nie. Co tutaj się świeci? Aha, że nowy zadymiarz, dobra. Go sobie też ulepszę. I teraz sobie może zagramy bazem.
Resuscitation is my vocation. Time to make a splash.
Dobra. Teraz sobie podgłoszę. Albo nie, bo będzie później głośno. Na filmiku.
First takedown. First aid fury! Double takedown.
No zabrał mi Rico killa, co za...
You just wouldn't mess with the whistle.
Nie, no co ja zrobiłem tym ultem?
Stupid suit. One takedown left.
A to było szybkie. Szybka gierka, cyk, pyk, myk. Nie, no bardzo rzadki kolejny. Nie wierzę. Trzy aż. Co jest? Znowu na początku podskoczył, a później nic. Dobra. Ustawione to jest specjalnie, żeby pod odcinek. Żeby nie było właśnie dobrych stardropów. <laughs> Ole ładny jest ten skin. Do Brocka. Mega jest ładny, no.
Another day, another life. Let's don't mess with the whistle. That's a felony. First takedown. Double takedown. You just wouldn't listen. I was a trying.
What?
Free candy!
Let's do this. Eight. Don't mess with the whistle. Eat my bubbles. Four takedowns left.
Diving dynamite.
Dobra. O Jezus. Ile tych misji, ty!
Ready for duty.
O kurde, trzy tysiące! O kurde! To nieźle, dobra, gemy sobie odbiorę. Punkty mocy i kredyty. A teraz stardropy dwa. A jeden mi się otworzył, dobra. Rzadki, o Jezu. Rzadki, no nie wierzę. Kolejny rzadki też pewnie. O, bardzo rzadki. Epicki, patrzcie, jak się ulepszył. dwieście monet, dobra. O, Art Artur gra. Damy go. Napiszę mu. Siema. Odcinek nagrywam. <clears throat>
Testing one, two, three. Testing.
Co on bierze za zadymiarza? Niech on weźmie, o. Nie wiem. Gina. Dobra, gramy z Arturem. Arturixem, Arturixonem. On pewnie na lekcjach. Ja nie poszedłem, bo, bo jestem chory, ale no. A on pewnie jest na lekcjach.
Certified lifesaver. Don't mess with the whistle.
O, ma tą emotkę fajną.
That's a warning.
O, znowu ładna akurat. Ale ładnie zrobiłem to z Arturixonem.
Takedowns left. Double takedown. Light you up. Team takedown. I dive, people stay alive.
No i dobra, winek.
Diving, diving, Dino defeats delinquent.
No znowu będzie tak jak wtedy z tymi misjami. Oho, uwaga. O! O! I co jest? Co? Let's go! Screen. Let's go! Legendarne jajo!
Jest! Brock!
Move to the boombox groove.
Jak? Co jest? Let's go! Ulepszamy sobie Brocka teraz za to.
Oh yeah, turning up the boombox. Let's go.
Brock! Ale ładny. Mega ładny jest. Co jest? Jeszcze mam coś tutaj do odebrania. No i kredyty, no i mam już... A nie, nie mam jeszcze bi. Ani nie będę. Dobra, to gramy nim. Nice. Co jest? Nie wierzę. Jeszcze sobie tego... Y...
Don't touch my floaty!
Baza też.
Certified lifesaver. No one drowns when I'm around.
Co on tam napisał? Halo, aha. Dobra.
Certified lifesaver. Stand back. Trained professional here. I thirst for aid.
No graj!
Another day, another life saved.
Nie wierzę.
Certified lifesaver. Only a fool messes with my pool.
No w końcu. Nie wierzę, ale jak to ładnie się ulepszało, co jest? W ogóle z tymi jajkami. Ładnie ono się tak, tak cyk, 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 cyk. Nie wierzę, nie.
Let the saving begin. Don't mess with me.
Nie wierzę.
Rule violation. First takedown.
Kurde. Nie no, co się odwala, no.
Ready for duty. First aid Fury. Four takedowns left.
Nie, no co jest?
Resuscitation is my vocation. Double takedown! To the rescue!
Nie no, co to jest? Co to jest? Dobra, misję dwie chociaż zrobiłem.
Stand back. Trained professional here.
Epicki też ładnie się ulepszył, jak to jajko.
Only a fool messes with my pool.
Don't mess with the whistle.
First takedown.
Ole, ich wszystkich rozwaliłem. Co ma tyle tych emotek?
Diving Dino defeats delinquents.
Dobra, nabiję sobie ulta na niej.
Four takedowns left.
Don't mess with the whistle.
Na spokojnie, na spokojnie. No.
One takedown left. Takedown.
Another day, another life saved.
Nie, no to jest żart. <laughs> To jest żart, co tutaj się wydarzyło. No dawaj, gramy.
People stay alive.
No dawaj.
Certified lifesaver.
Kolego!
Resuscitation is my vocation.
Aha, chyba koniec przerwy.
Only a fool messes with my pool.
Dobra. Jak koniec przerwy ma, to go wy- wywalamy życie. <laughs> Dwa bazy i jeden Brock. Nieźle.
I thirst for aid. Don't mess, don't mess with the
Let's do this.
First
Takedown. Takedown. Double takedown. Four takedowns left.
Co ja zrobiłem?
Take it down.
Dobra, lecimy ich rozwalić obydwu.
One takedown left.
No i git.
Super rare.
Tutaj na Majka jakaś emotka była, ale życie nie widziałem jej. I ostatni star drop na dziś. Bardzo rzadki. Jeszcze sobie, wiecie co? Jeszcze sobie... Bo chciałem mm, do Brocka.
It's go time.
Ale nie wiem. Dobra. Baza ulepsza.
Can't save everyone.
The box goes boom.
No i git.
Certified lifesaver.
No, dobra. To ja tym legendarnym skinem, znaczy legendarnym skinem, tym skinem z legendarnego jajka się żegnam z wami.
It's go
Jezu, on jest mega ładny. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i co? Kishu to marka. Narka.